To też wyrzucisz.
<coughs> Pokaż.
Tu, tu, zobacz, czy idzie.
Nie, no tutaj jest jeszcze taka... To nie, nie jest nic strasznego.
Aha, no to. Oj, synu, synu, nie ogoliłeś się.
Odciśnięte od ogonka.
Oj, oj. No i co, będzie ciepło?
Cześć, cześć. Witajcie w pierwszym dniu rwania jabłek, moi drodzy. Biorę te kołki, bo nie przejadę, kurde. Jakoś tak może bardziej na skos. Zresztą by pewnie i tak nic nie dało, no ale lepiej coś tam podeprzeć, jak nic nie podeprzeć. I rwiemy mastkę, słuchajcie. Bardzo dużo odchodzi jabłek. Z tego względu, że jak to jest tu, to to ma być yy, no grad, nie? Był gradek i, i odrzucamy. Niby ładne, o zdaje się, zobaczcie. Tu ładne. Przekręcę i jest ten jeden pacnięcie, jedno małe. I... A, chociaż nie czarujmy się, ale o kurde. Uff. Żeby mi to nie pierdzielnęło. Na styk tu będę przejeżdżał tym traktorem, ja widzę. Ojej, ej, ej, ej. Ale się weżnęło. Fuck. Ja pierdolę. Myślałem, że leci rządek. I modlić się, żeby to ustało. Tu jest za długo przede wszystkim. czterysta dwadzieścia metrów ma ten rządek i boję się, żeby się nie pokładł. No ale słuchajcie, co do jabłek. Nie ma wydajności. Nie ma ilości u mnie w tym roku. W zeszłym roku z tej gali zebraliśmy, mamy osiemdziesiąt ary tej gali mastki. Tu jeszcze koło domu tam jest trochę, no prawie hektar. To w zeszłym roku dobrego jabłka było trzydzieści siedem ton, koło czterdzieści ton było dobre, czterdzieści ton było dobrego jabłka. A w tym roku to sto skrzyń, nie wiem czy będzie dobrego. No reszta gleba, nie? Widzicie, zobaczcie. Gleba. Leży gleba. Nic temu nie poradzimy. No i moja wina, bo nie dawałem w tym roku nawozu tutaj. I te jabłka nie porosły grube. Patrzcie, na wieczór się rozpogadza. Kurde, żeby mrozu nie było. Nic.
Panowie, nie dramatyzujmy.
No, ja tak zawsze dramatyzuję. Uwaga! O, o. Na blokadzie muszę.
A! Cholera jasna. Co jest? Jasnej cholery. A! Ups. O jest. Aby, aby. Trochę to waży. No słuchajcie, mi się wydaje, że nie jest zła ta gala jeszcze. Powiedzcie, co sądzicie, czy jest w ogóle jak według was, no. Nie jestem, no jakby nie było tego gradu, no byłaby idealna, no ale mamy taki rok, jaki mamy. Było troszkę spyknięte i tu już jakoś nie jest ode mnie zależna, tak? Ale naprawdę, jakby nie było, to nie ma jeszcze jakiejś tam tragedii.
A udźwigu ile ma?
Yy, półtorej tony. Czyli takie trzy skrzynie można, ale cztery to nie, nie bardzo. Można nią jeździć, bo udźwignie i pojedzie, ale już yy, jest niebezpiecznie na urządzenie, nie? Ja i tak więcej jak trzy, więcej jak dwie to gdzie ja tam?
A powiedz mi, a ile to kosztowało urządzenie?
Yy, osiem i pół. No chyba tak. O.
To ładujesz normalnie na prąd, nie?
Tak, no. A propos ładowania, to pasowałoby podłączyć właśnie.
To przyjedziesz, to podłączysz od razu.
No na razie i tak nie jadę jeszcze.
Cholera, nie ta skrzynia jest. Aj, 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 aj. No dobra. Nie, bo skrzynia z trzema nogami tu jest. A chcia...
O, to jest i tak dobrze.
Nie to wziąłem.
Jakbyś nie miał nóg w ogóle, to wtedy.
A,
A trzy nogi da radę.
<laughs> to tak. Jest aby jeden problem. Jak tu jest mokro, załóżmy, jak tu jest, wiesz, mokro, to pod górkę już koła, yy, koła się w tej Yamazie kręcą, nie? Powoli. Dobra.
S L.
Dobra. dwadzieścia dwa jest, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery jest urwane. Nie będzie dużo gali.
To dużo odchodzi.
Bardzo dużo odchodzi. No ale dobra. Ile jest?
Tu będzie więcej.
Dobrej?
No.
Nie powiedziałbym. Nie powiedziałbym. A ile by nie było. Słuchajcie, pierwszy kurs przede mną. Właśnie jadę z jabłkami. No jestem e, trochę przeładowany. Mam dwadzieścia dwie skrzynie na sobie. Myślę, że gali to tam jest spokojnie. Tak jest siedem ton, nie? Myślę, będzie osiem ze skrzyniami. A ładowności mam chyba trochę mniej. Bo winda jeszcze jest. Jest jedenaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć D M C. Także tak to wygląda, słuchajcie. Jadę, rozładuję się. No bo jadę teraz, bo wieczorem nie mam możliwości, bo muszę przecież e, kierować e, busem, muszę wziąć ludzi i jechać do domu. Najgorzej to mi się, nie lubię mijać ciężar, mi, mijać się. Widzicie, jak wyjechał? A ciężarówka już pewno hamuje i to kurwa jakieś. I to tak dosyć ostro.
No, rozbujać to się rozbuja ta moja ciężarówka i jedzie. Gorzej jakby mi przyszło e, jakoś ostro hamować, nie? Także tak to wygląda. Dobra, słuchajcie. Pozdrawiam was serdecznie. Słuchajcie, zachęcam do subskrypcji kanału. Zaczęliśmy zbiory jabłek oficjalnie, także przed nami dopiero będą niespodzianki, podejrzewam różne. Ale to dowiemy się tego w ciągu... Na najbliższych odcinkach się dowiemy, co tam na nas czeka. Na razie, hej.